Wiadomo, że trzeba wstać rano do pracy i przed wyścigami być przynajmniej godzinę czasu przed pierwszym wyścigiem, przebrać się, przyjść na dżokejkę, zważyć się, poczekać do wyścigu, aż konie przychodzą. Pół godziny przed wyścigami, przed bombą muszą być konie na padoku. Przychodzi czas, godzina powiedzmy 14, bomba w górę, konie wchodzą do startboxów, sędzia starter daje znać, ruszamy. Minuta, półtorej minuty, 2 minuty jest po wyścigu. Po pracy, jeżeli jest czas, mały odpoczynek, godzinkę drzemki. Jeżeli trzeba pobiegać, to jeszcze pobiegać trzeba, jak trzeba wagę robić.
No a skąd? Tam nie ma, kończyna jest. No będzie trzeba przywieźć, no bo jak?
Wyczytałem w gazecie, że są wyścigi konne w Warszawie.
Chociaż 20 na razie zwalę.
A mało tego, jeszcze dowiedziałem się, że moja siostra, ale cioteczna, była na wyścigach w Warszawie. Tutaj pracowała. Zadzwoniłem do niej, powiedziała mi co jak. Napisałem podanie do Warszawy i przysłali mi odpowiedź, że wszystko jest w porządku, żem przyjechał. I tak trafiłem na wyścigi. Przyjechałem i zostałem. Można powiedzieć 42 lata. Przyszedłem w 1967. Na początku również było, jak z każdą pracą, tak i z wyścigami było bardzo ciężko jeździć. Nowi ludzie, wiadomo, Warszawa. Dużo było chłopców, którzy też również zaczęli jeździć, zaczynać karierę wyścigową. Sporo odeszło, nie wytrzymało, może mieli inne zajęcia, ale kto chciał i kochał zwierzęta, to przy nich został. Pomału, pomału wygrałem te 100 wyścigów, zostałem dżokejem. Nie można spać, nie zrobi nic. Tak, misiolek. Tak, moje maleństwo, tak.
A widzisz, jak fajnie. Naprawdę wygrać 1200 wyścigów to jest dużo. Jest nas w tej chwili 8, którzy są w tej elicie Jockey Klubu.
Chociaż trochę posprzątać.
Przychodziła jako amatorka na wyścigi.
Ja miałam jeszcze zabrać z tego przedpokoju, nie wiem już naprawdę. Się zrobiło, nie wiem.
I tak się poznaliśmy i tak zostaliśmy.
Nie daję rady.
30 parę lat. Ładny okres. Przyszedł trener i zapytał się, czy mam konia w derbach. Powiedziałem, że nie, nie mam nic, czy bym nie pojechał na nim. A jak mówię, no oczywiście jestem wolny, mogę jechać. Wszystko się układało dobrze, dopóki nie przyszedł wyścig. Biegało dużo koni, chyba biegało 16 koni. Jak na nasze warunki jest to dużo. Wystartowało, ale bardzo ciężko mi szedł wyścigu. Widocznie, prawdopodobnie ja wcześniej nie jechałem, nie mogłem go wyczuć. Do 1400 metrów można powiedzieć, że w ogóle mi nie galopował, bardzo ciężko szedł. Wszystko mnie minęło na ręku praktycznie. Dopiero po jakimś czasie wyciągnąłem go w pole. Pomalutku, pomalutku zacząłem go straszyć troszeczkę batem, raz, drugi. No i tak do prostej, pomału, pomału zbliżyłem się z powrotem do całej stawki. Stanęliśmy do walki. No i krótko wygrałem ten wyścig, te derby. No to był mój szczęśliwy dzień, bo Wygrałem derby, wygrałem jako tysięczny wyścig.
Wcześniej parę dni teraz.
To jest właśnie ten konik i jego będę pamiętał, bo przegrałem w samym słupie o taki malutki kawałeczek. Właśnie do tego konika przegrałem o nos. Przyszedłem po tym wyścigu na pakiet, a się popłakałem, <laughs> że nie wyszło inaczej. Pazury poobcinać, pazury poobcinać trzeba. To ma takie wielkie pazurska. Co? Nie każdy faworyt w każdym wyścigu wygrywa. Ale żeby tego konia przeprowadzić bezbłędnie, ze względu czy on wygra, czy on przegra. Wiadomo, że jeżeli go przeprowadzi się w normalny sposób, bez żadnego błędu, a przegra, no trudno. Gorszy był w tym dniu. To na tym rzecz polega w zasadzie, że jak nie popełniać błędu wyścigu w każdym jednym. Jeżeli koń nie ma talentu, to żeby nawet usiadł, nie wiem jaki dżokej. Jeżeli konia nie ma troszeczkę, żeby biegał i tej klasy nie miał, no to nie pomoże mu nikt. No. Ale dużo zależy od dżokeja, również od przeprowadzenia, od techniki, od wyczucia tempa, od wszystkiego. To oczywiście zależy dużo od dżokeja, żeby takiego konia przeprowadzić i wygrać wyścig. No i przy tym trzeba mieć i trochę szczęścia. Najważniejsze, które pomaga w życiu, jak i w wyścigach.
Koń trzeci numer 6 Intruz. Koń czwarty numer 5 Intracja. Koń piąty numer 1 Maria Konstancja. Koń szósty numer 4 Katarzis i koń siódmy numer 3 Kaszmir. Styl walce o pół długości, trzeci o łeb. Następnie jedna długość, jedna długość i pół długości.
W pierwszym wyścigu jadę na klaczy Safira. W tym roku biegała dwukrotnie. Raz była piąta, drugi raz była druga. Myślę, że powinna nieźle przebiegać dzisiaj. Przynajmniej na dobrym płatnym miejscu powinna być.
Russell, koń drugi numer 1 Olympic, koń trzeci numer 7 Om Namaste, koń czwarty numer 6 Y, koń piąty numer
Kto przyszedł? Idź zobacz, kto przyszedł. Idź. Idź zobacz, kto przyszedł. Nie, nie odejdą ode mnie. <laughs> Ale oni wszystkich lubią w domu. Także nie tylko mnie. Kto lubi zwierzęta, zawsze będzie je w domu miał. Czy to kota, czy psa, czy coś innego, zawsze będzie. Ja myślę, że jako dżokej spełniłem się, bo jednak wygrałem prawie 1200 wyścigów. Jestem w elicie dżokejskiej. Wygrałem wszystkie nagrody, jakie tylko możliwe są. I derby arabskie, derby angielskie, derby dla półkrwi. Sporo wyścigów również i wygrałem za granicą, bo wyjeżdżałem dużo. Także no, jako dżokej mi się wydaje, że spełniłem się nieźle.